Rok dwa tysiące czternasty pełen był emocji sportowych z udziałem chrzanowskich zawodników. Szczypiorniści rywalizują na zapleczu Superligi, szachiści zdobywają kolejne laury na arenie ogólnopolskiej. Biegacze na orientację jak co roku przywożą z mistrzostw kraju kolejne medale, a dzięki futsalowcom Chrzanów jest jednym z najważniejszych miast na mapie tego sportu w naszym kraju.
To jest ten miły moment, kiedy możemy tych młodych sportowców pochwalić, kiedy możemy ich pokazać, kiedy możemy ich uhonorować, no i podziękować im za to, że tak godnie nas reprezentują.
Gala sportu była okazją do uhonorowania za wieloletnią działalność społeczną na rzecz rozwoju kultury fizycznej na terenie naszej gminy Stanisława Zygadło, założyciela klubu sportowego Kościelec Chrzanów. Tego dnia pamiątkowe grawerowane tablice trafiły także do rąk współzałożycieli tego klubu Marzeny Oklejewicz, Sebastiana Kulczyckiego i Justyny Dyląg. Nie zapomniano także o Jerzym Kryjomskim, trenerze biegów na orientację klubu sportowego Kościelec Chrzanów, który za swoje osiągnięcia zarówno szkoleniowe, jak i zawodnika otrzymał nagrodę z rąk burmistrza Marka Niechwieja. Jego klub jak co roku doskonale reprezentuje nasze miasto i za osiągnięcia przyznano wyróżnienia jedenastu zawodniczkom i zawodnikom sekcji biegów na orientację.
Cieszymy się, że, że podtrzymujemy dobrą tradycję, e, wysokie wyniki sportowe. E, w tym roku mamy wyróżnionych jedenaście osób, no plus jeszcze nagroda dla, dla trenera. E, cieszy nas to, bo to jest takie podkreślenie tego, tego jubileuszu. E, I jest to również dowód na, na, na no jakby docenienie e, pracy naszego klubu w sensie sportowym, ale również i społecznym, wychowawczym.
Podobnie jak przed rokiem, stypendia sportowe za osiągnięcia w piłce ręcznej otrzymało siedemnastu zawodników M T S-u Chrzanów. Przypomnijmy, drużyna Adama Piekarczyka walczy o utrzymanie na zapleczu Superligi i po ostatnich dobrych występach pewna jest gry w barażach. Miniony rok był także udany dla gimnastyków i tak za trzecie miejsce w Mistrzostwach Polski Juniorów Młodszych nagrodę otrzymała Julia Wróblewska, reprezentująca barwy uczniowskiego międzyszkolnego klubu sportowego przy P M O S-ie Chrzanów. Inny reprezentant tego klubu, Mateusz Drobiński, otrzymał wyróżnienie za złoty medal Mistrzostw Polski Juniorów Młodszych w drużynowych skokach na trampolinie. Mnóstwo nagród i wyróżnień otrzymali także zawodnicy i trenerzy sekcji szachowej oraz sekcji pływackiej Uczniowskiego Klubu Sportowego działającego przy Szkole Podstawowej numer osiem w Chrzanowie. Podczas gali uhonorowano też siedemnastu zawodników Stowarzyszenia Chrzanowskiej Ligi Futsalu za osiągnięcia na arenie ogólnopolskiej. Medale podczas Mistrzostw Polski w futsalu w różnych kategoriach wiekowych. Ubiegły rok był także udany dla sześciu młodych tenisistów Miejskiego Towarzystwa Tenisowego w Chrzanowie, którzy z roku na rok reprezentują Chrzanów z coraz lepszymi wynikami. Gala sportu i wręczenie nagród jest przyjemnym podsumowaniem oraz przypomnieniem dobrych wyników sportowych, ale nie byłoby ich, gdyby nie ciężki trening i praca wielu osób, zawodników, trenerów, a także działaczy, którzy tworzą korzystne warunki dla rozwoju poszczególnych dyscyplin w naszym mieście.
Jest to gala, która corocznie potrafi jakby wyłonić wszystkich, ale i każdego z osobna. Każdy z osobna czuje się wyjątkowy. I ten, który jest, i ten, który biega na orientacji, i ten, który gra w drużynie, który no, czymś się zasłużył, a tych zasłużonych naprawdę mamy. Mamy ogromny potencjał młodzieży.
I mamy też wspaniałych wychowawców.
Co ważne, Chrzanów z roku na rok staje się coraz przyjaźniejszym miejscem dla sportowców, a oni odwdzięczają się, promując miasto w najlepszy możliwy sposób, na sportowo.